Ot, udało mi się dotrzeć do części jaskiń, która nie jest już naturalna.
This is old, but the damage is new.
The wheel graves on Bonaventure. There were famous old sites in the Western Hills, made by races before man. They had been decorated once, I suppose, but the surfaces had been cut away, ransacked by later hands. It reminds me of this.
There are many who make a trade in archaeological plunder, and if it's Xenos artifacts, the penalty is high.
Okej. No to już przynajmniej wiem, co tutaj wydobywali. Ile ja się musiałem łazić po labiryntach pełnych wybuchających kryształów, trującego gazu i nie wiadomo czego jeszcze. To sobie nie wyobrażacie. Mam nadzieję, że już nigdy nie będę musiał tego powtarzać.
I'd overheard Glor and his allies mention archaeo-xenon materials. Perhaps this was such a site, connected in some way to the as yet mysterious Saruthi.
You didn't have to kill him, Locke.
His life was worth nothing, and his clumsiness cost us much.
I can repair the tablet.
Listen, let us handle the worker slaves and you attend the Xenos artifacts. The sooner we have extracted the last of these Saruthi tablets, the sooner we can get away from this infested backwater.
Well, that's the last of today's batch packed up. We'll be finished soon enough.
Okay, let's head back up to the surface. Beating slaves makes for thirsty work, huh?
Hmm. No dobra, czyli kopalnie pełne niewolników. Stara śpiewka trochę, nie? To dalej nie wiem, co tutaj robił ten Chaos Marines.
I began to feel the oppressive throb of the psychic veil shrouding North Qualm. As we penetrated it, I listened out for the sound of alarms or activity. But none came. Though she didn't know it, Bequin was already doing her job by creating a dead spot that allowed us to press on invisibly. I made sure none of us strayed too far from her aura of influence.
Hmm. No dobra, czyli Bequin chroni nas przed wpływami jakichkolwiek technomantów. A tam niby co jest? Ja już myślałem, że to Marines.
God damn it.
Be mindful of drones and cameras.
Kamery?
Intruder.
Uuu.
I heard something.
Ci wydają się być twardsi, więc wolałbym na nich nie trafić, jeśli nie muszę. Za to dają też większy coin.
Keep looking. Search over there.
Hey, you! Stop!
Aj. Dobra, aż tak trudniej nie było. Uuu, tylko to jest ogromny spadek w coinach.
Intruder.
Chodź, chodź. Aż takiego spadku w coinach to nie chcę. Hm.
Who's there?
Dobra, pozbądźmy się tych dwóch jeszcze, żeby móc swobodnie działać.
I heard something. An intruder!
Ech. No, we dwóch to zawsze łatwiej. Dobra, przynajmniej dzięki temu możemy biegać. Poza tym tam mamy możliwość zmiany ekwipunku. No i to by się przydało akurat, bo może nazbieraliśmy tyle monet. No może i nie. Czy doszedł mi tu ktoś nowy? Nope, cały czas tych dwóch. Więc niech oni sobie tak zostaną. Ja mam tylko cztery tysiące, więc to też dosyć niewiele.
Miecza raczej nie planuję zmieniać. Gdyż mógłby być on wielki, z ogromnymi obrażeniami. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć. Eviscerator. No ciekawe. Bo jeszcze młot mnie zastanawia. Hmm. Zastanawiam się, co to za statystyka. Może to szansa na trafienie krytyczne? To może byśmy się postarali o lepszy pistolet za to. To niech pistolet chociaż ma jakieś chore obrażenia. Hmm. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć. Andre Plasma Gun. Niech będzie. Jemu też wyekwipujemy Plasma Guna. Plasma Gun. Plasma Gun. Jakby to Schwarzenegger powiedział. Dobra, teraz musimy się zastanowić, jak tam dojść. Oczywiście pewnie jest to prosta rzecz. Przy okazji skrzyneczka. Hmm. No i dobra. To akurat nie było problemu. Mam nadzieję, że to tylko uprzyjemniacze czasu, a nie tylko... A nie, a nie coś więcej, no bo nie chce mi się tak latać i rozwiązywać wszystkiego. Znacie to uczucie, kiedy zagadki w którymś momencie stają się po prostu zbyt ciężkie? Znaczy zbyt ciężkie, zbyt nudne, bo powtarzają się, bo już nie chce wam się dosłownie, bo żygacie zagadkami. Ot i ja mam to samo. Hmm. Tam jest tylko, czy powinienem wejść na górę, żeby to rozwiązać, czy jednak nie.
Hmm, tu jest wspinaj się. No dobra. Czyli stoi za tym coś głębszego. Wejdziemy tu na górę. No tu gdzieś na słupie... No właśnie. Trzeba się bardzo mocno rozglądać, naprawdę. Chociaż mam nadzieję, że nie za mocno. Hmm. Życie po prostu nie może być proste. Zaraz, no dobra. Jesteśmy tędy chyba wleźli, tak? Hmm, może tam pominąłem jakiś przełącznik. Chyba że wystarczy, że pstryknę ten przełącznik i pójdę przez drzwi. Jest to kryte jakąś logiką dla was? No ciekawe. Hmm. Ciekawe, czy z góry mogę zhakować to urządzenie. Albo i nie mogę. Hmm. Nie, no tutaj to jest to wejście.
Tu na górze też już nic nie mogę zrobić. Muszę tam na dole coś podziałać. Tylko co? Ale, ale o co chodzi? Przepraszam, ale o co chodzi? Ale o co chodzi? A jak tam na dół zejść? Bo tam są drzwi. Tędy. Hmm. Te zakładam, że dalej są zamknięte. Hmm. Taka zamiana. No widzicie. Można? Dobra. Hmm. Potka raczej mi nie jest potrzebna, ale to nie jest zły pomysł, żeby jej użyć. Zakładam, że to coś zmieniło. Tu nawet nie potrzebuję, tylko muszę iść na górę. No i proszę, na górze są wyłączone. Tędy. A, dokładnie. Cóż, ta zagadka mnie trochę obudziła, to fakt. Natomiast kunszt jej wykonania to już inna sprawa. Hmm. Oj, oj, oj. Mógłbym się bardziej przyglądać.
What? Hey, you!
Ech.
Stop! Round you scum!
O, ten strzela. Umieraj. Dobra. Dobra. Tylko trochę za dużo... Mm, za mało coinów zarobiłem na tym. New loot. Nowy loot? To się Scooby zdziwił.
No może skrzyneczkę jakąś? Halo? Heh. Za łatwe by to było. O, ale to prawda, powinniśmy za każde zadanie zbierać dodatkową skrzynkę. Aha, winda tutaj sama działa. Ej, uważaj, bo cię zabiję! Ła, pfla, pfla. Wisi mu to w końcu. Jest już, jak, jest już tak stary, że aż niematerialny. Tydydum, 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 tum, tum, tydydum, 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 tum, tum, tydydum, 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 tum, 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 tum.
Perhaps there is another route I could take.
Perhaps. Perhaps. Ech. Dobra, czy tu nic nie ma jeszcze tak przy okazji? Wiem, nie spodziewam się wiele. Natomiast chociażby jedna skrzyneczka ominięta może zaważyć tutaj o losach bitwy przyszłej. Bo przydałoby się teraz upgrade'nąć ten pistolet i zakupić większy miecz.
Without speaking, I could hear his voice in my head. His presence was so foul I barely managed not to vomit.
You will not deny me any longer, you human filth.
You will show me respect, Mandragore. Respect.
My masters await the perfect completion of this task. They will not idle their time while you vermin dawdle.
You will abide by our pact. You will keep to our agreement.
Mandragore
Carrion, son of Fulgrim, worthy of Slaanesh, champion of the Emperor's children. Your presence here honors us, but you will not seek to harm us. Never raise your hand to us again. Never.
Datso was simply the most potent psyker I had ever encountered. With his mind alone, he had forced down one of the vilest of the traitors, a space marine sworn to the corrupt service of chaos.
Eisenhorn.
In that second, I realized that wherever Bequin had gone, it had left us exposed, outside the veil of her untouchable aura.
This way. Stop it. Find him! Over there.
Niech to szlag. No a dlaczego się tak zląkło?
What are you waiting for? Kill them!
Co jest? Niby co mnie przewróciło?
Dobra, tym przewracaczem to się zajmiemy w ten sposób.
Where is he? This way! Find him!
Potka.
Over there!
Dobra, z nimi to sobie akurat powinniśmy poradzić. No? Co tam widzisz przeciwnika?
This way! Come on! Where is he? This way! Find him!
No dobra, szczerze mówiąc, nie bardzo mam pojęcie, co mam zrobić. Oczywiście gra pewnie mi powiedziała ze dwa razy wcześniej, ale... No tak, tarcza.
Where is he?
Hmm.
Over there! Come on! Find him!
Finish them now!
Hmm, już widziałem. Widziałem jakieś kropki, więc pewnie tam muszę się coś... Coś gdzieś coś. Dobra, to ty już nie będziesz strzelał. Jak przeciwnik nie strzela, to jest dużo prościej.
Looking! Where is he?
Zastanawiam się, czy sobie nie nafarmić monet, ale...
Come on! Nothing. Over there!
Czy ja to muszę zrobić cztery razy?
Keep looking.
Chyba nie.
Over there. Nothing. Nothing. Come on! Come on!
What are you waiting for? Kill them!
No dobra, no położyłem to i co?
Mało tych pocisków, ale ja też mało korzystam z tej broni.
Find him. Where is he? Where is he?
A, wiem już, jak mam na to zadziałać.
Come on. Over there.
Nope.
This way.
Hmm. Wiesz, gdzie sobie strzel? Dobra.
Nothing. Nothing.
Hmm.
Over there. Where is he? Find him.
Boom?
Keep looking. Find him. Where is he?
The ash cannot hide you from my mind, Inquisitor.
Tam jest. No, ty ja mogę być akurat widziany. Nie przeszkodzą mi przeciwnicy. Nawet przydadzą się, żeby zebrać trochę złota.
The ash cannot hide you from my mind.
Hmm. Czy ja też sobie średnio radzę? Hmm, skrzynka. trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt.
You've made a huge mistake.
Eisenhorn.
I must find Elizabeth swiftly to nullify this psychic attack.
Hmm. Bad idea. This is a bad idea. Hmm.
The ash cannot hide you from my mind, Inquisitor.
Dobra, jestem dopiero tutaj. Zatem jak znajdę Elizabeth, to pewnie się usłyszymy, zobaczymy. Na razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.